Moje doświadczenia związane z samodyscypliną, podejmowaniem działań i wykonywaniem czynności bez względu na to, czy chcę, czy nie i jak się czuję, pokazują wyraźnie i bezpardonowo. Nie ma miejsca na żadne ustępstwa czy drobne kompromisy. One są jak mikropęknięcia w mentalnej zbroi. Choć niemalże niezauważalne, to wystarczające, by słabości mogły je podstępnie spenetrować i sabotować funkcjonowanie jednostki od środka. Takie są moje doświadczenia. Pełna swoboda, całkowita spontaniczność, zupełna dowolność co do kolejnej wykonywanej czynności wiązały się dotychczas z hedonistycznym, autodestrukcyjnym wręcz rozproszeniem. Muszę przyznać, że ciągle prowadzę ze sobą negocjacje w tym zakresie. Dyskutuję ze sobą, próbuję kwestionować własne przekonania. Jednak ostatecznie wracam do tych samych wniosków. Bez samodyscypliny, podporządkowania się własnej woli, dotrzymywania sobie danego słowa, realizowania swoich postanowień nie jestem w stanie czuć się godzien powietrza, którym oddycham, i choć miłość do siebie powinna być bezwarunkowa, dar, jakim jest życie, zasługuje na szacunek twórczego i świadomego z niego korzystania, co niesie ze sobą szacunek do siebie samego.